Witam Was w pierwszym odcinku, przepraszam, mały file, w drugim odcinku przygód z Minecraft. Widzicie, nasz domek już prawie skończony, no jeszcze później coś dorobię. Zapewne, widzicie, sufit fajnie, wszystko. Piecyk, żelazo się przetopiło, bo już trochę grałem, chwileczkę. Później zrobimy, jak już mówiłem, wojnę na śnieżki. A teraz wyruszamy w poszukiwaniu żelaza, bo będziemy robić wiaderka i spróbujemy zrobić w taki sposób bez diamentowego kilofu portal do piekieł po prostu. I na razie trzeba, musimy mieć jakieś po prostu żelazo na początku do wiaderka. Dlatego będziemy szukać jakichś jaskiń i tam będziemy wydobywać. No, tu już mamy, jedno mamy przetopione, to jest drugie. O, jakieś fajne złoże. No. 3 będzie na pewno. 4. Na pewno. 5. 6. Jupi, jupi, jak fajnie. Czyli będziemy mieli na pewno 2 wiaderka i jedno żelazo nam zostanie. No to ja idę przetopić i już ułożę i widzimy się za chwilkę. Ściemnia się już, ale zobaczcie, co odkryłem. Normalnie lawę. Już pewnie wielu z was się z tym spotkało, że na wierzchu jest lawa, bo to dosyć częste. Zobaczcie. Sandstone. Jeszcze, no dobra, spotkałem się, ale to jest fajne bardzo. Tutaj 3 rodzaje, 4 rodzaje surowców były. Dobrze, tam się żelazo przetapia, a my już zmykamy do domku. O, patrzcie, jak fajnie wygląda, ne? O, księżyc już wstaje, czyli potworki są blisko. Nadchodzą. Mnie na przykład śmieszy czasami zombie. Takie głupie są. Tego, ale czasami nienawidzę, jak już prawie zasypiam i po prostu mnie wykopują. No to co? To widzimy się rano. No witam. Znowu był ze mnie jakiś achievement zadowolony, że przetopiłem żelazo. Nie wiem czemu. No i się przetopiło.
No. Fajnie, wiaderka mamy i możemy lecieć po lawę. Przyda nam się trochę dirtu, wody i oczywiście lawy. No i dosyć powinno się nam udać. Tylko nie wiem, czy zapamiętałem. No ale bądźmy dobrej myśli. Zrobimy go gdzieś tu, żeby nam nie robił takiego głupiego hałasu. Nie wiem, może komuś to się podoba, ale mi nie. Ja nienawidzę, jak takie coś mam koło domu i mi hałasuje. Oj, mały lak. Pokażę wam taką metodę, którą znalazłem na internecie, żeby nie było, że sobie przywłaszczam czyjeś metody. Znaczy, że ktoś to odkrył i ja sobie to po prostu powiedziałem, że to moje, że ja to wymyśliłem, żeby nie było. O, śnieżka. Dlatego, ach, jeszcze potrzebne jest jedno wiaderko wody. No i po prostu tak robisz jakby... O, szybko zamarza. Wow. Fajnie. Kacper lubi. Dobra. O, owieczka, odsuńcie się. Tutaj kładziemy lawę. No i już mamy obsydian. I tak właśnie się robi tak portal. Tutaj później są takie, się robi tu, tu i tu z dirtu. Mogę nawet zademonstrować. No i to samo z drugiej strony. I tak się cały czas buduje coraz wyżej. Jak widzicie, tak można zrobić portal. To ja go zbuduję i widzimy się za sekundkę. No, zobaczcie. Ściemnia się, ale chyba zrobiłem dobrze. No. Jest gotowy. Chyba. No, raczej. To ja już no, zapewniam was, że to jest bez żadnych cheatów. Wszystko teraz robiłem przed chwilą. Nawet mogę wam pokazać, że zabrałem lawę ze źródełka. O, zobaczcie.
Dlatego przyjdę, zrobię zapalniczkę i już uruchomię portal. Dlatego widzimy się za chwileczkę, bo nie chcę przeciągać drogi do domu. Albo nie, pójdę spać i widzimy się jutro przy już uruchomionym portalu. To narka. Aha, zobaczcie. Przyszedłem do domu i owca w środku. Dziwne. Dobrze, to do jutra. Zobaczcie, jakie brzydkie tu są creepery. Takie krzywe jak zwykle, ale brzydkie. No, po gościu. No, robię zapalniczkę i już wracam. Aha, i jeśli od razu chcecie wiedzieć, czy jak się podpali świnkę, to wypada z niej mięsko już upieczone, to powiem wam, że tak. Już to sprawdzałem. Ale teraz chcę wam pokazać. No. Kurczę, na śniegu się nie da. O. Patrzcie. Teraz się pali. O, widzicie? I są już upieczone. Według mnie fajny sposób. Podoba mi się. Aha, wracając do portalu. Widzicie? Fajnie, nie? No to co?